Chcę napisać książkę Fundament, żebyście wiedzieli, na czym stoimy. Będą wam coś głosili co innego, to wiedzcie, że macie przedstawicieli baranka apokaliptycznego o dwóch rogach. A później już spokojnie napiszę wam książkę Wielka Apostazja i wam pokażę, jak przez XIX, XX wieku, jak rozbroili Kościół i w XXI. A dopiero wielka schizma przed nami. Mam cięty mój język i mam zakazane pewne rzeczy poruszać. Ale hasłami wam rzucę, ona się sieje. Przywódcy Kościoła mówią, że ten sam Bóg jest u Mahometan, u nas, u Żydów. Czysta herezja. Że Kościół jest synodalny, szczyt herezji. To nikt nie reaguje, kapujecie? Nikt nie... Ja bym zaczął wam wymienić, co oni rzucają, jakie idą słowa. Odstępstwo i wielka schizma Kościoła mają się właśnie dokonać. A wielka kara, jaką wam w tym miejscu przepowiedziałem, znajduje się, Matka Boża mówi, u waszych drzwi. Ogień z nieba stąpi i wielka część ludności zostanie zniszczona. Przypominam, te orędzia już mają imprimatur. Po śmierci Stefana Gobiego jeden z kardynałów dał imprimatur. Bo te wydania nasze polskie obecne nie mają tego tu zapiski, że to jest z imprimatur. Wielka jest moja troska, bo mój Kościół zdany jest na łaskę mocy zła. Masoneria ze swą diabelską mocą ustanowiła swoje centrum w sercu Kościoła, w którym przebywa wikariusz mojego Syna, Jezusa, dzieci. To już nawet papież Franciszek rąbał równo z góry, co siedzi na Watykanie. Ile tam jest lóż, ile wszystkiego. Kiedy Jan Paweł II objął stolicę Piotrową w 78 roku, dzieci, sypnięto sprawę tylko loży P2. Około 100 dygnitarzy watykańskich, wszystko masoneria. Baggio, kardynałowie, Baggio, Bugnini, Villot, Casaroli, dzieci, to lawina.
Usadowiła się ona w centrum Kościoła. Mnie nie mogą wybaczyć i za chorego uważają, że im powiedziałem, że niedawno minęło 50 lat intronizacji Lucyfera na Watykanie urzędowego. Paralelnie w trzech miejscach. Masoneria ze swą diabelską mocą ustanowiła swe centrum w samym sercu Kościoła, w którym przebywa wikariusz mojego Syna Jezusa. Stamtąd rozszerzy swój zgubny wpływ na wszystkie części świata. Kościół znów zostanie zdradzony przez swoich, będzie okrutnie prześladowany i zaprowadzony na miejsce stracenia. Widzę, że jego krwawe prześladowanie znajduje się już u waszych drzwi. Już iluż z was zostanie rozproszony gwałtownym powiewem straszliwego huraganu. Papież Pius XII umarł w 1958, czyli 2 lata przed moim urodzeniem. Dzieci, pamiętajcie, wypowiedział słowa: po mnie potop. Są świadkowie udokumentowane. Jeśli idzie o Kościół, powiedział: po mnie potop. Te orędzia Matka Boża ogłosiła, nawet na to nie patrzyłem, 31 grudnia 1993 roku. Wszystko wam zostało objawione. Mój plan został wam ukazany także w jego bolesnej realizacji. Ludzkość padła w moc szatana i w jego wielką władzę wykonaną przez siły szatańskie i masońskie. Matka Boża w Quito przepowiedziała masonerię. Zapowiedziała, a o nich nikt nie słyszał, dzieci. Bo w tym roku mamy wydarzenia. 900 lat powstania masonerii. 300 lat wyjścia jej z ukrycia. W 1717 wyszła z ukrycia. 500 lat wystąpienia Lutra, jednego z największych barbarzyńców w dziejach Kościoła. Stulecie rewolucji rosyjskiej. Samo piekło. <laughs> Powiedzimy. W tym roku się kumuluje samo piekło. Gdzie jest Matka Boża? Ktoś by się pytał. Kilkanaście lat po demolce Lutra, bo to jeszcze nie było rozwalona, jeszcze bo się walczy, bo to jeszcze wtedy się była walka. Matka Boża gdzie się objawia? Dzieci w Meksyku. W ciągu 3 lat całe państwo Azteków się chrzci.
Tygodniami Indianie czekają w kolejce. Matka Boża w cudownym obrazie z Guadalupańskim. Do dziś nie wiedzą, jakie farby. Materiał powinien wytrzymać 20 lat, dzieci. Podchodzą Indianie i widzą, to jest nasza Pani. Ona im wszystko zapowiada. Na to, co czekali. Oni w tym obrazie mają całą swoją duchowość. Wszystko na kolana się chrzci. Rekordzista Franciszkanin jednego dnia ochrzcił 13 tysięcy. Jak ja wam mówię o narodzie żydowskim, to mi obliczcie, no choćbym 13 tysięcy chrzcił, jeśli ponad 20 milionów, za 2 lata zejdzie. A gdzie przerwa, gdzie odpoczynek? Żydzi, proszę was, ruszcie się jak Indianie. Pomóżcie nam. Bez waszego nawrócenia nie zrobimy nic. I dzieci, moi drodzy, Matka Boża była. Kiedy już podzielili, moi drodzy, Europę, protestantyzm, dojdzie jeszcze wojna 30-letnia w XVII wieku, Matka Boża wszystko uprzedza w Quito. I przychodzi, pokazuje, co się dzieje. Mówi, jak zamordują prezydenta w Ekwadorze. Wszystko przepowiada po kolei, kto to zrobi i tak dalej. Przychodzi, moi drodzy, zaraza komunistyczna. Tego samego czasu Matka Boża przychodzi i dzieci prosi. Oddajcie Rosję, a będziecie uratowani. Kościół ma na sumieniu niewykonanie woli Matki Bożej, dzieci. To jest dramat nad dramatami. Ale przychodzi w Fatimie tego samego roku, kiedy ta zaraza się rodzi, i mam lekarstwo. Niech papież publicznie odda Rosję. Panie Józiu, taki prosty gest. Te nie mieli odwagi. Wiedzieli, mieli perfekcyjnie rozpracowany komunizm. Było tyle dokumentów kościelnych, encykliki potępiające. Te nie odważył się żaden papież wykonać polecenia Matki Bożej. Zbliża się rok 2017. Weszliśmy dziś w niego. Co i Matka Boża? Przychodzi i dyktuje wszystko. Tu jest wszystko. Tu są karty otwarte, do bólu proste. Do kapłanów umiłowanych synów Matki Bożej. Jest przepowiedziane, przeciwnik rozpracowany, pokazany.
I dzieci nasze orędzia. To mówię dłużej, to już o tym sygnalizowałem. Posłuchaj słów Twojej matki kierowanych do całego Kościoła Świętego. Jak będę miał spotkanie z arcybiskupem Markiem, jak mnie zaprosi, to zacznę od tego tekstu. Wkrótce przyjdzie na ciebie, Kościele, ucisk, jakiego jeszcze nie było. Kościół katolicki będzie znienawidzony, tępiony wszelkimi sposobami. Wiele dusz usłucha głosu serca i otworzy się na prześladowanego Boga. Kościół dopiero w obliczu swojego ucisku, swej niedoli zrozumie, w czyich znajduje się ręka. Młodzi kapłani wystąpią z kościoła, lękając się o swoje życie. Żebyście byli spokojni. Ja już kilkanaście miesięcy temu, na ile pozwala prawo obywatelskie moje w kościele, uderzyłem. Żeby nikt nie mówił, żeśmy spali. Ja już uderzyłem. Dałem znak. Jest święte milczenie. Tylko odpryski latają po Polsce mojego publicznego wystąpienia. Tak, żebyście byli spokojni. Wy we mnie, a ja w was. Więc wystąpiliśmy w próbie obrony Kościoła. Dlatego też Kraków może mieć, otrzyma dar takiego arcybiskupa. Wiecie, jaki on jest? Zdradzę wam jeden szczegół. W diecezji łódzkiej nie brał ani złotówki od kapłanów za wizytację. Od nikogo. Poprosił o pensję w kurii. I co się będzie działo w Krakowie u nas? Gdzie u nas koperty były mową nadrzędną w funkcjonowaniu duszpasterstwa? Nie brał żadnej koperty. Jego kapelan nie brał nic od nikogo. Dostał kopertę. Po pierwszej wizycie poszedł do arcybiskupa. Ten kazał mu odesłać na seminarium. I niech rektor podziękuje temu kapłanowi. Pan Józiu rozumie? Kto idzie na Kraków?
Arcybiskup Marek w Łodzi nie brał żadnych pieniędzy od kapłanów i ludzi. Poprosił o pensję kurialną, to mi wystarczy. Co my mamy na tą bitwę? No nie. Dzieci, my są przygotowani perfekcyjnie. Wy już macie wiedzę i od 3 lat realizuję program z Bożą Rodziną w roku 2017. Mamy rok 2014 z Matką Bożą, 2015 z Bogiem Ojcem, 2016 kończymy, lądujemy z Panem Jezusem, 2017 idziemy z Duchem Świętym, dzieci. Mamy co miesiąc wieczerniki. Dzieci, obudźcie się. To was tak przyjeżdża 80, 100. To ładnie, możecie się cieszyć. Ale nas są tysiące. Jak was Bóg uzbroi? Czym was uzbroi? Modlimy się, pościmy. Nie ma wyjścia, dzieci. Chcecie, żeby było zwycięstwo? 4 czerwca jest niedaleko. Ale Jan Ewangelista mówi, myśmy w wieczerniku trwali w modlitwie i w poście, a nie na strzelaniu z petardy i balowaniu dzieci. Pielgrzymka do Quito będzie błaganiem o miłosierdzie i zadośćuczynieniem za grzechy świata. Pojedzie nas 30 kilku dzieci. Jest 7,5 miliarda. Zdajecie sobie ciężar gatunkowy wyjazdu? Przecież II wojny światowej by nie było, gdyby posłuchali Rozalii Celakówny. Wszystkie bonzy w Polsce wiedziały. Przeor Częstochowski i kardynał Hlond. Mieliśmy napisane, no nie? Na jego czasie wszystko pełniło. Bóg jest w bitwie dżentelmenem. To, co mówi Matka Boża. Wszystko zostało wam objawione. Mój plan został wam ukazany, także w jego bolesnej realizacji. Ludzkość padła w moc szatana, w jego wielką władzę wykonaną przez siły masońskie i szatańskie. Mój Kościół został przyćmiony jego dymem, który wniknął do niego. To jest parafraza do słów papieża Pawła VI, bo aniołek sam pracował z komunistami, zdradzał Kościół i później go wepchali na papiestwo z układów koniunkturalnych i kiedy przejrzał, bo to Bóg daje łaskę, kiedy widzi dzieje, wypowiedział słynne słowa: czuć swąd w Kościele.
Katolicki przebudził się i zrobił tyle. Później go już tak obłamali, że sobowtóry za niego występowały, a on był więźniem Watykanu. Mój Kościół został przyćmiony jego dymem, który wniknął w niego. Naucza się błędów, rozpowszechnia się je, prowadząc wielu do utraty prawdziwej wiary w Chrystusa i w Jego Ewangelię. Współczesny ekumenizm też herezja chodząca za herezją. Powszechne zbawienie, kolejna herezja dzieci. Jeden za drugim, to by, jakbym tak zaczął się tym skupić, to by mi oczy wydłubali w kościele, mnie powiesili. To mnie współbracia powiesili. To nie musi to masoni zrobić, to by swoi mnie zabiją za to. Jak byłem u kardynała, czy ty wiesz, że nasi cię księża nienawidzą? Tak, w mojej, naszej diecezji mnie najbardziej nienawidzą. Kardynał już nie wytrzymał. A coś to ksiądz, że prorok będzie mile w swojej ojczyźnie widziany. Dlatego cierpią teraz. Kraków drży. Ma ducha peowskiego, masońskiego, liberalnego, ubeckiego. Przecież tu było kolebka ubeków Kraków wśród księży. I większość jeszcze żyje. Dzieci muszą drżyć. Bo jak przyjdzie Boży biskup, to im się ino marzy, żeby powtórzyć Warszawę. Święte prawo Boże jest w Kościele otwarcie przekraczane. Popełnia się grzech usprawiedliwiający go często, przez co zadoca światło łaski Bożej i Bożej obecności. Ja wam to zawsze mówiłem. O stanie kondycji moralnej duchowieństwa, kiedy góral zgubił portfel. Sąsiad słucha. Chłopie, o co ty się modlisz? Żeby tylko go ksiądz nie znalazł. Wszystko usprawiedliwi. To jest grzech usprawiedliwienia dzieci we wszystkim. Do tego doprowadziliśmy całą machinę wewnątrz Kościoła. Głęboko narusza się jedność z powodu silnej opozycji wobec urzędu nauczycielskiego, zwłaszcza wobec papieża, a rana bolesnych rozdarć rozszerza się coraz bardziej.
My mamy jeszcze modlitwę i post i z tego się cieszymy. Mamy jeszcze pustelnię, mamy miejsce, mamy jeszcze eter, który mogą jutro już wyłączyć, ale dzieci, możemy nagrywać kasety, tworzyć rzeczy. Prawdopodobnie w tym tygodniu będę wam o tych rzeczach mówił, rozszerzał, przypominał, abyście wiedzieli, z kim przyjdzie nam w tym roku walczyć. Amen.